Cześć! W dzisiejszym filmie będzie kolejny powrót na Gerlach, ale tym razem będę wchodził tam zupełnie nową dla mnie drogą. To będzie historyczna droga pierwszych zdobywców, a także stara droga przewodnicka, czyli wejście przez Urbanowe Turnie. Obecnie trochę zapomniana, już nie aż tak często używana. Prędzej się chodzi przez Batyżowiecką Próbę, Wielicką Próbę, drogę Tatarki, Martinkę. No ale myślę, że ten wariant też jest godny uwagi. Działam dziś z Karolą w zespole dwójkowym. Właśnie kończymy podejście żółtym szlakiem nad Batyżowiecki Staw. No i tam się będzie zaczynać ta bardziej ciekawa, pozaszlakowa część wycieczki. Dotarliśmy do Batyżowieckiego Stawu. Przed nami Garuch. Garuch to jest oczywiście stara nazwa Gerlacha. Można się na nią natknąć w starych książkach i opracowaniach. Obecnie już raczej nieużywana. My sobie jeszcze tutaj kawałek szlakiem przy stawie przejdziemy. Musimy się dostać gdzieś tam pod żleb, którym będziemy wychodzić na grań urbanowych turni. W sumie żleby są dwa. Jeden tu, drugi obok. Ale chyba ten prawy. Skoro już jesteśmy nad stawem, to mogę wam trochę otoczenia opisać. Tam mamy kończystą, widać kowadło, trochę się na biało świeci. Tu jest zmarzły szczyt, Kaczy szczyt, Batyżowiecki. Tam są dwa siodła Batyżowieckiej Przełęczy. Tu jest jeszcze zadni Gerlach, no i wierzchołek Gerlacha tu. Doszliśmy do krawędzi stawu. No i teraz tak. Ten żleb mi się mniej podoba. Chyba bym bardziej próbował ten jeszcze bardziej na prawo, tak jak wspominałem przed chwilą. Trochę się cofamy od stawu, ale już gdzieś tu zaraz będzie skręt. Myślę, że nawet tutaj, więc śmiało można odbić i zaraz powinienem zobaczyć żleb. O, tak, tędy się wejdzie. No, więc tu schodzimy, w tle kończysta, przed nami rumowisko, a dalej fajny, niezbyt trudny żleb. Piarżysko pokonane. Teraz jesteśmy przy wejściu do żlebu, no i kontynuujemy dalej nim. Tu w żlebie dalej sporo głazów, trochę krucho, no ale generalnie z daleka wyglądał groźniej. W lewej części żlebu duże głazy, w prawej więcej trawek i mniejszej kruszyzny. W sumie nie wiem, gdzie lepiej. Chyba trudności są podobne i tu, i tu. Większość żlebu za nami. Końcówkę to już idziemy prawą stroną, tak chyba lepiej. No i zaraz wyjdziemy na bardziej otwarty teren tego grzbietu.
Pod koniec żlebu jest rozgałęzienie, ale wydaje mi się, że tu jest absolutnie obojętne, gdzie się pójdzie. Ja bym chyba odbijał w lewo, bo i tak później trzeba będzie w lewo w stronę grani. Tak, to był raczej dobry wybór. Widać zresztą, że tutaj jakieś kawałki ścieżki są widoczne. Odsłania się nam dalszy kawałek terenu. Widzimy już stąd grzbiet, który doprowadzi tam do grani urbanowych turni. No więc chyba generalnie gdzieś w jego kierunku. Tu póki co trudności za zero. No i myślę, że jeszcze przez jakiś czas się taka wycena utrzyma. Pewnie gdzieś tam do Urbanowej Czuby. Ciężko mi tu wybrać najlepszy wariant. Jest dużo dobrych, choć chyba wszystkie trochę po takim rumowisku. Dotarliśmy do jakiejś ścieżki. Ona też wychodzi gdzieś z tego zbocza. No ciekawe, bo tu dość stromo. No w każdym razie możemy się nią posłużyć, żeby iść dalej do góry. Powoli się zbliżamy do Urbanowej Czuby. Choć jeszcze pewnie z kilkanaście minut zostało. Póki co nie trafiliśmy jeszcze na żaden kopczyk, ale jakoś mnie to szczególnie nie dziwi. Droga rzadko chodzona. Obecnie pewnie ani wśród turystów, ani wśród przewodników nie ciesząca się za dużym powodzeniem. No przyznam, że do tej czuby to się idzie i idzie. Z daleka się wydawało, że będzie dosłownie kawałeczek, a tu jednak wciąż do zrobienia kawał zbocza. Cały czas podchodzimy tym zawalonym kamieniami zboczem, ale odsłoniły nam się już fajne widoki na kawałek gerlachowskiego kotła. No i drugą, południowo-wschodnią grań Gerlacha. Z tyłu mamy też Sławkowski. No a my tutaj wciąż męczymy tą nieszczęsną urbanową czubę. Okej, teraz to już chyba naprawdę ostatnie dwadzieścia trzydzieści metrów tu na urbanową czubę. Czubę się obchodzi chyba, albo nie. Dobra, wejdę do góry, zobaczę co dalej. To będzie Urbanowa Czuba. Tak jest, tu jest wierzchołek. No i dalej mamy urbanowe turnie, które prowadzą gdzieś tam w stronę Małego Gerlacha. A sam wierzchołek Gerlacha, no to widać tam. Sporo ludzi, a pewnie później będzie jeszcze więcej. Zejdziemy sobie z czuby tutaj. Nieco krucho, ale bez większych trudności. Bezpośrednio granią byłoby chyba za dwa, ale stara droga prowadzi obejściami, więc robimy obejściami. No i dobra, gdzie te obejścia? A, chyba tu po prostu na trawki. Tu już w słońcu te trawki, więc powinny być suche. No i tak, e, tędy.
I tu można z powrotem do góry. Chyba nawet jest deptane. Zobaczcie, jakby takie stopienki trochę wyrobione. Ok, to pierwszą się chyba udało obejść. Zaraz kolejne. Dalej gdzieś tu. Pierwsze miejsce, gdzie kamerę warto dać na kask. I chyba pierwsze takie za zero plus. Jeszcze tędy. I dalej chyba do góry. Tu albo tu. Nie wiem. Wyżej chyba lepiej, bo pozwala zobaczyć teren. Tak, tu sobie dojdziemy prawie że do grani. Za nami widać fajnie drugą chyba urbanową. Tak wygląda. I tutaj albo granią, albo jakoś obejść. No, ta grań to jest taka bezsensowna trochę. Strasznie tu krucho. Wiesz co? Nie ma co kombinować, trzeba tu obejść po prostu. Teraz znów do góry. No pewnie tędy też by się dało obejść. To tu dalej trawki. Wydaje mi się, że tędy. Tak, nawet widać na dole, że jest deptane. Więc tylko ostrożnie na trawkach. Tu jakby ślady ścieżki. No i dalej tam. Po raz pierwszy kopczyki zobaczyłem. Jeden na dole, drugi u góry. No więc tędy będzie trzeba jakoś podejść. O właśnie, tu jest ten kopiec. Aha, tu w sumie nie trudno. Kopczyk jest dalej tutaj. Tu. I co? Aha, na pewno nie tu. Prawdopodobnie lepiej iść do góry. Czyli dalej zero plus. Zatrzymaliśmy się tu na jakiś czas, bo ciężko znaleźć dalszą drogę. Ale dobra, tu chyba puści. Aha, i dalej tutaj. No więc trzeba było przyjść tędy. Tu się odrobinę przetrawersuje. No i dalej tam. Zejść czy trawersować, a to jest dylemat. Zobaczmy, jakie tu są klamy. Klamy przyzwoite, dobra. Tak, klamy przyzwoite to można tu przejść. I będzie się trzeba tutaj wbić. Trawersu ciąg dalszy. I tu do góry.
No to są dobre klamy. Zeszliśmy tak. Tu jest kopczyk, albo przynajmniej coś, co może przypominać kopczyk. Dalej do góry. I chyba będzie odbicie w prawo. Eee, może tu? No powiem wam, że orientacyjnie nie jest łatwo. Być może właśnie to jest powód, dla którego droga już nie jest aż tak często używana. Ale tak, tam jest kolejny kopiec, więc to będzie ten wariant. Tutaj przez chwilę łatwiejszy, trawiasty odcinek. Co za tym kopczykiem? Nic dobrego nie ma. To jest uskok. Ale jakby pójść do góry... Tak, jest kolejny kopiec. Trzeba do góry. Czyli tak, tam trzeba, więc tu ostrożnie. Ale klamy są świetne. Tylko nie każdej ufaj, bo kruszyzna oczywiście. Klamy dobre, ale mogą być zdradliwe, bo krucho. Okej. No i teraz już tam. Mówili, że Gerlach jest lity, ale to chyba nie w tym regionie. Co my tu dalej mamy? Jest kopiec. I przy kopcu kolejny uskok, ale chyba bym już tam nie szedł. Spróbowałbym teraz odbić na grań. Ja się tu trochę cofnę i wejdę trawkami na grań. Teraz tak, czy tam puści? Tam ciężko zejść, więc wszedłem na grań. Widzę turnię, chyba piątą. Wszedłbym na nią, ale nie wiem, czy zejdę. Więc może poszukamy obejścia po tej stronie. Tu jest spoko zejście, naprawdę. Najwyżej będziemy wracać. Dobra, i tam już się dojdzie na przełączkę. Jak nie tędy, to dołem. Dobra. Okej, no i tu wyjdziemy na przełączkę już za urbanowymi turniami. Jest przełączka. No i na przełączce decyzję do podjęcia, jak iść dalej. Ale wydaje mi się, że... <laughs> Nie no dobra. Jest tak oczywisty teren tutaj, że nie ma się co zastanawiać. I tam już powinien być yy, punkt połączenia z drogą normalną, drogą przewodnicką. Widać zresztą siedem osób. Tutaj jeden z łatwiejszych odcinków. Ścieżka bardzo szeroka, bez większej ekspozycji, więc to sobie przejdziemy dość szybko. Dalej też ścieżka, również trawersuje zbocze. Tyle, że tu już się trochę większa ekspozycja pojawia.
To jest póki co dużo łatwiejsze w porównaniu do obchodzenia urbanowych. Swoją drogą urbanowe się kończą tu, a na dole świetny widok na Gerlachowski kocioł. Teren kruchy, ale nie sprawiający trudności. Chociaż może nawet jeszcze to by się dało uznać za ścieżkę. W sumie tak. Tam jakby deptane. Przeciąłem ten żlebik. Po jego drugiej stronie też ścieżka. Dalej ścieżka tam, więc chyba po prostu nią. Tutaj ta ścieżka naprawdę fajna. Bez żadnych trudności. Teraz trochę po kruchym, ale nie bardzo stromym, więc całkiem okej. No i dobra. Mamy przełączkę i teraz chyba tam by szedł. Połączyliśmy się z drogą przez Wielicką Próbę i teraz sobie nią tu będziemy człapać do góry. Tu już fajnie wydeptane i gdzieś zaraz będziemy odbijać w lewo. Tu jest już pięknie wydeptana ścieżka, więc na drodze przewodnickiej to ciężko się będzie zgubić. Teraz znowu wróciliśmy do nabierania wysokości. A cóż, ten Gerlach to jednak dość wysoki jest. Tu się w sumie wydaje, że całe zbocze byłoby spoko, no ale pójdziemy chyba tam. Wygląda, jakby była ścieżka. Kontynuujemy podejście. A tam w sumie fajnie te urbanowe turnie widać. Gdzieś ta ścieżka była, którą żeśmy odbili tutaj. Okej, wyszliśmy na jakąś przełączkę. I teraz tak. Gerlach tam. Nie wydaje się już daleko. I tu się będą jakieś obejścia pewnie zaczynać. Pytanie, czy górą, czy dołem. E, ślady są chyba do góry. O wow. Piękne widoczki. A tam, o, przewodnicy. Jeden zespół schodzi, drugi podchodzi. Tam wierzchołek góry, na górze też kilka osób. No, myślę, że jeszcze tam mamy z godzinę. No więc tu wygląda na to, że trzeba troszkę zejść. No generalnie jest tak ścieżka dobrze wydeptana, że ciężko się zgubić. Chyba tu po prostu jakoś. Na pewno nie do góry, więc logicznie jest tu. Wygląda na znowu trochę stromiej, ale tu jest lito. Na urbanowych to to było strasznie kruche wszystko. O, to jest całkiem spoko. I teraz gdzie? Albo tu, albo do góry. Postanowiliśmy iść do góry. Zresztą tutaj wyślizgane kamienie dużo podpowiadają. No to takie fajne zeroplusowe wspinanie. Jakaś przełączka jest. A, no i tutaj się idzie. Tylko znowu jakiś przewodnik. O, zobaczcie, co tu jest do zjazdu w razie czego.
Nie, nie. Ja tu zeszłam, zrobiłam zdjęcie.
Okej. No, no fajne było.
Może się jakoś mijamy.
Thank you. Jaki miły przewodnik ze Słowacji. To było całkiem fajne zejście. Teraz kawałek łatwiejszego terenu. A chyba jakoś tak po prostu. Chyba gdzieś tu. No powiem wam, że długa ta droga. Co teraz? Trochę w dół i żlebem, tak jak tamci. Jest sens niżej? Chyba już nie. Tutaj się powinno łatwo przeciąć po tych skałkach. O, zobaczcie, nawet ringa znalazłem i wygląda na nowiutki. Malowany jeszcze świeżo. A ten żleb to jest tak właściwie batyżowiecki żleb. Tędy będziemy schodzić. To jest najkrótsza, najłatwiejsza zejściówka z Gerlachu. O, kolejny ring. Wiele w sumie już tego żlebu nam nie zostało. Dosłownie może ze dwadzieścia metrów. Trudności zero plusowe, więc naprawdę można to przebiegać. No i tam będzie końcówka granią. Dotarliśmy do grańki. No tam pod grańkę. No i zostało skręcić w lewo i wejść na Gerlach. To właściwie mamy Gerlach zrobiony najstarszą z dróg. Tu mamy krzyż gerlachowy. Byłem też tyle razy, ale myślę, że i tak opowiem o widokach. No więc tu mamy z tyłu drogę Martina. Obok są Tatry Bielskie. Fajnie widać lodowy, lodową kopę. Durny szczyt, właściwie dwa durne. Jest Łomnica, tutaj Sławkowski z granią prowadzącą do Staroleśnego. Bliżej mamy Małą Wysoką, tam z tyłu Orla Perć, Zawrat Świnica, Rysy, Wysoka, Mięgusze, tutaj Kończysta, tam w oddali Krywań, jest mur Hrubego, przed nimi Soliska, bliżej jeszcze Baszty. No fajny widok z tego Gerlacha. Posiedzieliśmy trochę, teraz szczyt zostaje i schodzimy Batyżowiecką próbą. Tu są łańcuchy, ale czy trzeba korzystać? Niekoniecznie.
No tu jest po prostu zejście w stronę Batyżowieckiego Żlebu. To jest tam, gdzie ludzi widać. W ogóle co do wejścia przez Urbanowe, no to do góry nam od parkingu zajęło około pięć i pół godziny. Więc to jest zdecydowanie dłużej niż byśmy wchodzili innymi drogami. No i powiem wam, że ze względu na to, jak tam jest krucho i że jednak orientacyjnie też nie jest super łatwo, no to rozumiem, czemu ta droga jest już trochę rzadziej używana. Zejście przez Batyżowiecki Żleb na pewno będzie szybsze, żeby się tylko zatory nie potworzyły. No ale myślę, że będzie całkiem ok. Aż tak dużo ludzi tu nie ma. Na tym odcinku żleb będzie dość kruchy, więc trzeba trochę uważać, ale generalnie jest łatwo, więc schodzi się tutaj dość szybko i bezproblemowo. Myślę, że połowa drogi do Batyżowieckiej Próby jest zrobiona. Za nami to wygląda tak. Zeszliśmy, przeszliśmy gdzieś tam na drugą stronę żlebu. Tu był jeszcze kawałeczek. No i teraz gdzieś tu się trzeba przez grań przewinąć. To przecięliśmy grań. Tu jest zejście takim kominkiem. To jest chyba jedno z kilku miejsc, gdzie można to zrobić. I teraz tak. Tu jeszcze kawałek się schodzi i będzie główna atrakcja tej drogi, czyli Batyżowiecka Próba. Zaraz będzie początek Batyżowieckiej Próby. Tu jest jakby co stanowisko z łańcucha. Można zrobić zjazd, a klamry wyglądają tak. Mam nadzieję, że wszystkie są w miarę godne zaufania. Różnie z tą jakością żelastwa jest. Jeden segment zrobiony. Pora na kolejny. Dalej zejście żlebem, takim zero plusowym. Tu jakby co, cały czas są ringi dla przewodników, żeby klientów asekurować. Tu jest parę opcji. Można w lewo, ja jakoś zawsze idę w prawo. Widać tam zresztą nawet, że się błyszczy dalsza część żelastwa dla przewodników. O tym mówiłem. Nie, no to jest naprawdę solidne. Tutaj w każdym razie na dół, no i tam jakoś się zejdzie. Zejście Batyżowiecką Próbą skończone. Nam zostało wrócić nad Batyżowiecki Staw, który jest gdzieś tam.
Ale tego już nie pokazuję. Tyle razy było na kanale, że naprawdę już nie warto powtarzać. Ja się cieszę, że odwiedziłem nową drogę na Gerlach. Mi się bardzo podobała. Myślę, że zainteresowanym takimi rzeczami mogę śmiało polecić. No tyle, że jestem w stanie zrozumieć, czemu wyszła z mody. Jest dość krucho, jest długo. No i wydaje mi się, że asekuracja tam klientów byłaby dla przewodników bardziej problematyczna. Pojawiły się później nowe drogi, one zdobyły popularność. No ale ze względu na fakt, że ta jest historyczna, pierwsza, no to myślę, że warto pamiętać, że taki wariant na Gerlach też istnieje. No i to będzie tyle ode mnie w tym filmie. Ja dziękuję za uwagę. Cześć!